Nintendo Wii jest konsolą postrzeganą jako zabawka dla dzieci, ale od czasu do czasu pojawia się tytuł próbujący zaprzeczyć temu stereotypowi. MadWorld próbuje zaprzeczać tej wizji konsoli Wii wyjątkowo mocno. Bardzo, bardzo mocno. Dawno nie widziałem tak krwawej i brutalnej gry. Czy jest to jednak dobra gra? Witajcie, nazywam się Quaz, jestem twórcą komiksu internetowego dla graczy Gamer nine, a to jest videorecenzja MadWorld na konsolę Nintendo Wii. Rdzeniem MadWorld jest ultra brutalne chodzone mordobicie, ale nie to jest tym, co pierwsze rzuca się w oczy gracza uruchamiającego omawiany tytuł. Deweloper Platinum Games w pełni zrozumiał, że na Wii nie mamy szans na fotorealistyczną grafikę, a z drugiej strony oprawa wizualna gry w takich klimatach nie może być zbyt cukierkowa. Dlatego też zdecydowali się podążyć monochromatyczną, komiksową drogą, która może się nieco kojarzyć z Sin City, chociaż sama kreska prezentująca postacie nieco odbiega od stylistyki Miasta Grzechu. Niemniej, podobnie jak tam, czerń i biel zakłócane są innymi kolorami. W MadWorld to odrobina żółci, śladowe ilości seledynu i całe wiadra czerwieni. Tak, czerwień oznacza krew. Krew! Dawno już nie widziałem równie krwawej gry, pełnej tak dużej ilości różnorodnych animacji śmierci. Pomimo tego cała stylistyka brutalności przypomina raczej przemoc w stylu kreskówkowym. Jest totalnie przerysowana, zakręcona i odrealniona. Prawdę mówiąc, sam nie byłem pewny, czy MadWorld epatuje przemocą niczym Manhunt, czy może raczej tak jak Tom i Jerry. To raczej coś pomiędzy. Obawiałem się, czy taka głównie czarno-biała oprawa graficzna będzie czytelna, ale okazuje się, że kiedy to wszystko się porusza, nie ma większych trudności w rozróżnianiu obiektów. Z pewnością taka stylistyka jest nieco bardziej męcząca dla oczu i mózgu niż klasyczne oprawy wizualne, ale nie jest to różnica znacząca. Już bardziej irytowała mnie zbyt nisko położona kamera, która sprawiała, iż nasz barczysty protagonista zasłaniał trochę za dużo tego, co dzieje się przed nim. Prośba do twórców gier. Jak chcecie umieścić w grze niską kamerę, to niech przynajmniej pokazuje tyłek jakiejś zgrabnej bohaterki. A gdy protagonistą jest szeroki facet, kamerę wyżej poproszę. Skoro już jesteśmy przy oprawie, to warto wspomnieć o udźwiękowieniu. Podczas zabawy gra raczy nasze uszy dość chaotyczną mieszanką rapu, wypowiedzi dwóch silących się na śmieszność komentatorów i odgłosy walki oraz krzyki pełne bólu. Niemniej wszystko to pasuje do stylistyki krwawego teleturnieju i dobrze uzupełnia oprawę wizualną. Rozgrywka prezentuje naszego bohatera Jacka, biorącego udział w teleturnieju Deathwatch, którego akcja toczy się na terenie odciętego od reszty świata miasta, wypełnionego zakręconymi psychopatami i śmiertelnymi pułapkami. Zadaniem naszego zabijaki jest przebijanie się przez kolejne lokacje, w których musi wykańczać przeciwników w możliwie najbardziej widowiskowy sposób.
Każdy poziom gry to dość otwarta przestrzeń wypełniona różnorodnymi śmiercionośnymi obiektami. Jack musi uzbierać określoną ilość punktów, które zdobywa, mordując wielu maniaków, przy czym istotna jest metoda anihilacji wrogów. Jasne, możemy przeciąć delikwenta na pół piłą spalinową zamontowaną na ramieniu protagonisty, ale więcej punktów uzyskamy przebijając mu podstawę czaszki znakiem drogowym, zakładając na niego oponę i nadziewając go na kolce na ścianie. Kilka razy. Albo odcinając mu kończyny dwoma sztyletami i wrzucając do śmietnika, który zamykając się przecina gościa na dwa kawałki. Albo... no dobra, starczy przykładów. Zadziwiające, na ile sposobów można wykończyć przeciwnika w MadWorld. Jack jest prawdziwą maszynką do przerabiania psychopatów na podroby, pieczenia ich, robienia szaszłyków i wyciskania z nich soków. Gdyby był kucharzem, zostałby zapewne specjalistą od potraw mięsnych, ale chyba nie chciałbym ich próbować. Po zdobyciu określonej ilości punktów na terenie gry pojawiają się nowe narzędzia zagłady oraz uruchamiane są minigry zwane Bloodbath Challenge. Zabawy te polegają na masakrowaniu wrogów w określony sposób w ustalonym limicie czasu. Może to być rzucanie nimi w tarcze przy użyciu potężnych uderzeń kija, wpychaniu ich w silnik samolotu, czy umieszczaniu w prasie zmieniającej ich ciała w krwawą papkę. Cóż za odprężające przerywniki. Prawie każdy poziom kończymy osiągając pewien pułap punktów odblokowujący walkę z bossem. Owi końcowi przeciwnicy są różnorodni i barwni. Nie mają może za wiele charakteru i podbudowy fabularnej, ale nadrabiają oryginalnymi projektami oraz ciekawymi możliwościami. Trudno mi będzie zapomnieć władającego trąbami powietrznymi nazistowskiego Von Twirlen Killera, czy zrzucającego mi na głowę helikoptery zapaśnika sumo. Tak, ta gra ma sporo osobliwych bossów. Od czasu do czasu normalna rozgrywka przerywana jest etapami, w których jeździ się motocyklem. To chyba najmniej zabawne fragmenty gry, ale na szczęście są na tyle krótkie, iż raczej ją urozmaicają zamiast psuć jej strukturę. Większość rozgrywki ma jednak formę czegoś w stylu małego sandboxa. Zamknięte lokacje, masa morderczych zabawek i lekko niemrawi przeciwnicy, którymi można skutecznie manipulować, podnosić i rzucać, aby zrobić im możliwie najbardziej malowniczą krzywdę. Ten model rozgrywki zostaje nieco zaburzony pod koniec gry, gdy wrogowie stają się bardziej niebezpieczni i nie dają się już tak łatwo miotać dookoła, niczym bezwolne worki mięsa. Niemniej MadWorld pozostaje bardzo przyjemną rzeźnią do samego końca, do którego dociera się w jakieś siedem dziesięć godzin. Nie jest to niestety zbyt długa gra, ale też otwarta struktura etapów i związane z tym spore możliwości różnorodnego zabijania wrogów oraz bicia rekordów punktowych sprzyjają wracaniu do niej nawet po ukończeniu całości. Sama zaś opowieść, o dziwo, nie jest pozbawiona fabuły, która trochę gryzie się z przerysowaną stylistyką rozgrywki. Z jednej strony mamy radosną teleturniejową rzeź, aby w chwilę potem wpaść po uszy w poważne, ponure, nieco akademickie dialogi o tym, jak to ludzkość zawsze potrzebowała wojen i krwawych igrzysk. Pod względem fabularnym MadWorld ma ostre rozdwojenie jaźni, ale w końcu to kolejna japońska gra, nawet jeśli na pierwszy rzut oka nie wygląda, więc wszystko jest na miejscu.
Istotnym elementem każdej gry na Wii jest jej sterowanie i to, jak wykorzystuje ona oryginalny kontroler tej stacjonarnej konsoli Nintendo. Twórcy podeszli do sprawy rozsądnie, nie nadużywając właściwości Wiilota, a jedynie wykorzystując je, aby ubarwić zabawę. Gra w ogóle nie korzysta z możliwości celowania, a jedynie z przycisków analoga na nunchaku oraz czujników ruchu. Jackiem poruszamy gruchowym manipulatorem wychyłowym, a przy użyciu różnych przycisków obijamy mordę wrogom, skaczemy, chwytamy ich, centrujemy kamerę i tak dalej. Wymachem nunchaka wykonujemy uskoki, a ruchy Wiilota odpowiadają tylko za niektóre, te szczególnie silne ataki protagonisty. Przede wszystkim są to poziomy i pionowe cięcia piłą oraz uderzenia pięścią w podbródek, czy rzuty trzymanymi wrogami. Rozkład ten jest sensowny, nie wywołuje zmęczenia rąk nadmierną ilością wymachów i urozmaica zabawę, wciągając nas nieco bardziej do gry. Czujniki ruchu w kontrolerach są też wykorzystywane w tak zwanych Quick Time Events, czyli wtedy, gdy podczas przerywnika filmowego albo jakiejś walki musimy wykonywać polecenia wyświetlane na ekranie i chociaż takich sytuacji jest bardzo dużo, to zostały one sensownie zaimplementowane. Jeśli coś mi przeszkadzało, to mechanika podnoszenia obiektów oraz łapania wrogów, która opiera się na przytrzymaniu jednego przycisku dłużej i nierzadko okazywało się, iż trafienie w określony przedmiot jest irytująco trudne. Winą częściowo można obarczać kamerę, która jest chyba najgorszym elementem gry. Nie mamy nad nią większej kontroli, poza możliwością obracania w kierunku zgodnym z ustawieniem Jacka oraz bardzo nieokreślonego blokowania na przeciwnikach. Nie mam pojęcia, w jaki sposób jest określane to, który przeciwnik będzie w centrum uwagi. Wydało mi się to bardzo losowe, a sama funkcja jest przez to użyteczna praktycznie tylko podczas walk z bossami. MadWorld posiada też tryb dla dwóch graczy na jednej konsoli w formie split screenu, ale niestety nie umożliwia on wspólnego przechodzenia gry, a jedynie uczestniczenie w minigrach spod znaku Bloodbath Challenge. Multiplayer ten może dostarczyć kilka chwil rozrywki, ale bardzo szybko się nudzi. Koop byłby mile widziany. MadWorld jest kolejnym dowodem na to, że na Wii można zrobić dobrą grę, która nie jest skierowana do niedzielnego gracza. Niestety ma kilka wad, jest krótka, ma kiepską kamerę, nie najlepszą mechanikę podnoszenia obiektów i niezbyt interesujący multiplayer. Mimo to dawno już nie bawiłem się tak dobrze, zabijając całe zastępy bezmyślnych przeciwników i oglądając krwawe, ale nieobrzydliwe sceny śmierci. Za tą czystą, nieskrępowaną niczym rzeź MadWorld otrzymuje ode mnie mocne osiem na dziesięć. Miłego perforowania, ćwiartowania, smażenia, puszkowania, szaszłykowania i rozrywania przeciwników. Game on!